Siemano, ja jestem Legjon i witam w kolejnym filmie z misji operacji Riptide w Counter Strike. Jest to piąty tydzień, nazywa się Raj w Tropikach i są do zrobienia następujące misje. Strefa zagrożenia, Kąty, Skorpion. Wykonaj cele misji w dowolnej kolejności. Zarób pieniądze, podczas gdy twój tablet nie ma sygnału. Kup ulepszenie większej precyzji tabletu. Zniszcz automatyczną wieżyczkę, podłóż C4 w motelu. Zadaj obrażenia wrogowi, stojąc na skale. Turniejowy krótki mecz Dust 2. Wygraj 21 rund lub zdobądź tytuł MVP 3 razy w pojedynczym meczu. Obrońca, lek przeciwbólowy. Tryb obrońca, mapa Insertion 2, zabij wrogów PM-em. Wyścig zbrojeń Huragan, zabij 30 wrogów strzałem w głowę, zabij 16 wrogów strzałem w głowę w pojedynczym meczu. No dobra, to robimy po kolei, spróbuję tą strefę zagrożenia najpierw. Ogólnie nie grałem za dużo w strefę zagrożenia nigdy, no ale są za to aż 3 gwiazdki, więc trzeba to zrobić. Ubrałem taktyczną czapkę, żeby mi lepiej szło. No dobra, zarób pieniądze, podczas gdy twój tablet nie ma sygnału. Dobra, mamy pistolet. O, to jest nasza jedna misja. Jedna misja zrobiona, trochę amunicji dostałem. I mogę se walnąć shota. Zarób pieniądze, podczas gdy twój tablet nie ma sygnału. To bym musiał gdzieś do jakiejś jaskini wejść chyba. Gdzie tu jest to ulepszenie? Aha, kurde, to kosztuje sporo. Oj, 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 strefa. <clears throat> Nie zauważyłem. No trochę to zrypałem. Jak ja mam teraz stąd wyjść? <clears throat> A tędy.
Tu mam zadaj obrażenia, stojąc na skale. To pewnie można zrobić gdzieś tu, tylko kogoś, komu mogę zadać obrażenia, bym potrzebował. Coś jest. Ale zaliczyło. Za późno go zauważyłem. No i mi go zabił, nie? Lipa. Nie pykło. <clears throat> A miałem już 3800, nie? Brakowało mi na ulepszenie tabletu 300, 400. Dobra, zaczynamy. Turniejowy. Krótki mecz, Dust 2. Dwie wygrane rundy z 21. Ciężko. Ciężko to widzę. No ale to, że jestem noobem w CS-ie, to jest wiedza powszechna.
AWP top mid.
Laying down smoke. Grenade. Flashbang.
Too long.
No dobra, mamy jedno MVP. Ale czy uda się jeszcze dwa zrobić?
Green and orange. I got smoke. Kill him, kill him, come on, come on, come on!
Dobra, mamy drugie MVP.
Who wants the op?
Jakimś cudem. Jeszcze jedno by się przydało i mam wygranko.
We got a good B spawn, clean though.
Dobra, mam nadzieję, że mi oczyszczą drogę, żebym podłożył bombę.
Push, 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 push.
Może się uda. Sorry.
Really sorry about that, man.
Green, green, come back.
Jest! Dobra, mamy zrobioną misję. Tylko dograć do końca teraz i jest w jednym meczyku.
Now what to do?
Ulepszony żetonik. No dobra, muszę zrobić tą strefę zagrożenia. Jaka to miała być mapa? Kanty. Albo wyścig zbrojeń 16 strzałem w głowę. No dobra, mogę na razie to spróbować. No trzech mi zabrakło w tamtej grze, nie? Gdybym zaczął od samego początku, to by się pewnie udało, ale jak ja wszedłem, to oni już mieli jakieś tam bronie. Jeden.
Na 21 mam. Albo 8 z 16. No i nie ma bani. Ilu mi brakuje? Dwóch nadal. Jednego tylko. Dobra, no muszę to zrobić, nie? Jest. W końcu jest. Jaka ta broń jest beznadziejna. Albo ja. No już mają kosę, nie? Dobra, no nie wygram tego, ale ważne, że jest zrobiona misja. O, mam koskę. Oj! Tu się gdzieś będą już kampić na kosę, nie?
<clears throat> No.
I needed one headshot, team.
To co, otwieramy złotego kałaszka. Dawać złotego kałacha w końcu mi. No dobra, to by było z misji, z operacji Riptide na dziś. Zapraszam do oglądania moich pozostałych filmów. Dzięki za obejrzenie tego filmu. Zasubuj mój kanał i nara! To myśleliście, że zapomniałem o giveawayu? Nic bardziej mylnego. Jako że wzięło udział 8 osób, czyli powinien być skin za 8 zł, ale mam takiego maka za 9, więc pójdzie do jednego z tych, co wzięli udział, czyli tych, co zostawili followa na Twitchu, subskrypcję na YouTube i podali swój nick z Twitcha w komentarzu. Standardowo losuję przez stronę wheelofnames.com i uwaga, raz, dwa, trzy, pyk. Gratuluję, wygrywa Sinaldo, wygrałeś tego Maka 10. Żeby wziąć udział w dzisiejszym giveawayu, trzeba, tak jak ostatnio, dać follow na Twitchu, link w opisie, subskrybować mój kanał i w komentarzu pod filmem napisać swój nick z Twitcha. Zostały mi jeszcze dwa skiny z openingu, które bym chciał rozdać, ale ten jest warty 20, ten 40 zł, więc musiałby wziąć udział 20 lub 40 osób w konkursie, a wątpię, że tyle weźmie. Zależy od tego, ile osób weźmie udział, to takiego skina wartego tyle złotych, ile osób weźmie udział, jakiegoś kupię albo wymienię coś z tego, zobaczymy. Dobra, jeszcze raz dzięki za obejrzenie i nara!